Siemanko, jestem Bartosz004. Witam was w kolejnym odcinku z The Sims 4. W tym odcinku zaręczymy się. Dokładnie tak. Zaręczymy się. Tutaj, jak widzicie, <clears throat> jest sobota, grałem sobie długo w to i bardzo mi się ta gra spodobała. Bo to jednak za pierwszym razem to tak trochę, wiecie, <clears throat> nie widzi się jakoś tak oceny gry, ale jak się gra dłużej, no to się widzi, że jest
Yalin?
Rao Hispa, Yalu.
spoko. No to co, zaręczymy się zaraz, co? Tutaj się nam uczy Martyna przygotowywać
Nibor.
Love Shu Bretno.
drinki. No to sobie przerwiemy wszystkie prace. Nie siedź.
Yamba.
Dobra, ty zaczniesz do niego tak podchodzić. Romantyczne. Ja się mogę oświadczyć? Nie. Obejmij. Nie będziemy się oświadczyć babą. Chłop się będzie oświadczał. Nie? Ech, zalegało. Dobra.
Oh.
Mino Chaza.
Mhm.
Chob Locket Zuba.
Oh, Vadish.
Romantyczne.
Phinia Pafim. Scoompa.
Pocałuj.
Watanabe. Ah.
Dobra.
Kumiao. Bouchard Flazzle.
Co będziemy dłużej cisnąć?
Onda Baglafi.
Ah.
<laughs> Shunka Blopso.
Patrzcie na to. Patrzcie.
Gamerish Brihe.
Nic teraz nie mówię.
A crude Bomzoid Dimpish.
Waba.
O.
Narshko.
O.
Avoamerish.
Mersh? Oh, Amu. <laughs>
GG. Udało się.
Oh!
<laughs>
<laughs> Well.
A.
Wixinia.
Jej.
Zirkuni Swarspa.
To co?
Bethate Pelka.
My?
Venu.
Może sobie weźmiemy cichy ślub.
Sawada Abimi.
Ale za chwilkę.
Fremik Shanishi.
Dobra.
Barl Young.
Może jakieś honganko na początek, co?
Arbany. Boucharp Kumiao.
Dobry pomysł.
Sheshere. Binkapa Baru.
Ah, Bogan. Ah.
Jakieś plany mają. No, pohongajcie się trochę. Potem weźmiecie cichy ślub.
Udaba.
Waga.
A może dziecko też zrobimy? No. No.
Oh. Wagadim.
No.
Just
Dobra. Co? Cie, zasnęła. No pocałujcie się.
Yab.
Oh. Oh.
Ja, już. Ona cię całuje, a ty co robisz? Ha? No.
Ina.
Dobra.
Padish.
Dawaj do niej. Weź cichy ślub.
<laughs> Poopy.
A.
Oh, Yifta me!
Teraz, dawajcie.
Larbin.
Schwabi.
O.
Hana Wanu.
Fribs.
Yeah.
<laughs> Naba Steve.
Oh.
Oh.
O.
Tanoba.
Oh, Bemfoy!
Jej. Hehe.
Zorpal Pons.
Zaful
Długie zaś oświadczyny są. Znaczy oświadczyny wesele.
Enchamis. Amujo Steams Mitzel Deroy.
Jej.
<laughs> Oh.
O.
Femine.
Co dopiero teraz się zaręczyli? A nie, dobra.
Oh, Naba.
O.
Fuma.
Mmm.
Jej.
Oh, Wanuba.
Szczęśliwy.
Sula.
Ah, Taringa.
O, też. Jej. Dobra, co tam? Podłe. Rozwiedź się. <laughs> Dobra. Szukamy jednej rzeczy. O, dokładnie tej.
Tugabachar.
Ma Biza.
Ah ha ha ha!
Noc poślubna. Taka noc, nie noc, bo zobaczcie, która godzina w grze, ale powiedzmy. Hehe. Może dziecko będzie? Jej.
Yumba.
Oh.
No, <clears throat> trochę się pośpieszyłem z tym wszystkim, ale co tam?
Yipka. Una Kazoo.
<laughs> Oh.
Ah!
Czemu wyskoczyliście? Zasnęła znowu. O, patrzcie! Patrzcie, wymiotować idzie. No. Chyba wymiotować, nie? A nie. Aha. Myślałem, że już wymiotować. Trochę za wcześnie chyba, nie? A. O! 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 Nie! Dokąd? A tu mają umywalkę, a nie korzystają. No, chamstwo w państwie. Jej!
Fala.
O! Już jest w ciąży? No, porozmawiaj. Nie ma grania. Chyba chcę powiedzieć. Aha.
Quimble Reginu.
Chibu!
Winubu.
Jej.
<laughs> Mwah.
O.
Bash. Oh.
No i bardzo dobrze.
Nova.
Flix.
No to co, chyba za chwilę będziemy pokój dziecięcy urządzać.
Dabano Darza. Kachoy? Brush. Tedu. Wallacharm Souza.
Ooh.
Ooh.
Nooch.
Mwah. Whew.
Mm.
Skeins Shemay. Swobiv Zapple.
No pocałuję jeszcze z pasją. Ciekawe za ile urodzi, nie?
Flarbin.
Mm? Mm.
<laughs> Czekajcie jeszcze, zobaczymy.
Mwah. Mwah.
Fallaroo.
Powinna jej dać...
Bipasam.
Powinni jej dać trochę ten...
Ishiroy.
urlopu, ale chyba dają później, nie?
Winu. <laughs> Ah, Binkira.
Tym.
Oh, in a bosh. <laughs>
No i bardzo dobrze.
Oh, Ravine Fleming.
Huh?
<laughs>
A,
Benele.
Uh-huh.
Bipatem Quexenas, huh?
dobra. No to gitara, co?
Yasana?
Co robimy w tym odcinku?
Sufa Fatima.
Może urządzimy pokój dziecięcy? Moim zdaniem jest jeszcze trochę za wcześnie. Może poznajmy jakichś ludzi.
Sarpava. Plus a May
Wyjdźmy na miasto.
Oh.
Wafida.
A czy tutaj kolega, patrzcie.
Ivana Wig Ob.
Ten kolega.
Kabla.
Patrzcie, on ma tutaj...
Reb. Ephedroifano.
Znaczy, on ma dużo, nie?
Ours is.
Może ona się z kimś, z jakąś koleżanką zaprzyjaźni?
Wadissa Bomadu.
Z chłopakiem nie.
Huh?
Z koleżanką może.
Uh-huh.
Dobra.
Pando. Snursh Walla Bepso.
Telefon. Podróż.
Org.
Jeszcze.
Uh-huh.
Podróżuj.
Ooh. <laughs> Zaphis Wamafez Wano.
Jej.
On a burr.
Hmm.
Sarpava. Plus a May
Dobra. Co tu mamy? Klub nocny. Muzeum. Siłownia. Biblioteka. Dobra, może jakiś park? O. Ten odcinek będzie trochę krótszy, ale no, dużo się w nim działo, nie? No okej. A tutaj kolega gdzie jest w domu? Co robisz?
Luna.
Może?
Mm. Mm. Mm.
A zadbaj o siebie. Dobra pani. Po co masz umyć ręce? Chociaż. Dobra.
<clears throat>
Voi Shmezel.
Nie, gdzie ty idziesz? Nie, chodź tam. Tu masz koleżankę. Helena Wójcik. Ja znam przecież, ja się z nią znam.
Huh.
Przecież ten. Bartosz się z nią zna.
Malade!
Tak?
Bethate Shamagra. Grinoi Foibi.
Przyjazna.
Arvani Zonzo. Huh? Blahoyatha.
O, dzieli się wielkimi wieściami.
Uh-huh.
No bo ona go zna.
Gaunim Yatavelk.
Pokażę wam. O tu chłopie.
Kissanoi.
On znów w pracy dużo gada.
Nibor.
O, jest, Helena Wójcik, widzicie? No.
Kiara Balansif. Spabim.
Sabavinoosh.
Wabarani Charib.
Dobra.
Zabris Kathara. Bethate Pelka. <laughs> Benu. Snibara Watanini.
Przyjazna.
Lumina Exine. Ooh, Schwabi Glarfweezak.
O, patrzcie, zapytam sobie o zawód.
Agonal. Gelna Block.
Mhm.
Cool. Mimlet?
Naukowiec, wiem, ja tam właśnie ja tam też pracuję.
Kiarva Zarde. <laughs> Clevite Bors. Zoibim.
Jakieś przyjazne, poznajmy przyjaciółka, nie?
Philarga Zakuni. Oh, Nibs. Ibalo Noyam.
Uh-huh. Duroy.
Thempi Shelbo. Sigluna Piyun.
Dam sobie, zapytam, jak minął dzień.
Pardus Gifna.
Grenea.
Washes a breeze.
Sona.
Essenoi. Florib.
No babo głupia.
Wograchob. Huh. Warba. <laughs> Yerpa.
Dobra. Coś tam zrobiliśmy, nie?
Shabini. Woonfik Shaima.
Złośliwe.
Sheshere. Binkapa Baru.
Ha.
Kini. Ah.
Wixinia. Zirkuni Swarspa. Sigluna Piyun.
Podłe.
Mech chick.
Mimlet?
Odejdź.
Kiarva Zarde.
Oh.
I pierdła.
Yabosa.
Oosh. Oosh.
O, dobra, przeprosimy. Przeproś.
Uh-uh. Pelka. Uh-huh.
No. Dobra. Co tu więcej mówić? Do domu.
Molo. <laughs> Miara.
No. To dziwne są te Simsy, bo nie można po całym tym chodzić. Nie, no. Mniejsza z tym. Tak jest. Je za dwoje.
Daleko. O. No to co, ziomeczki. Myślę, że wam się odcinek podobał. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dawajcie łapki w górę. No to co? Żegnam was. Zrobiliśmy dużo. Chociaż w jeden dzień, ale dużo. Na następnym odcinku zrobimy sobie pokój dziecięcy. No i myślę, że będziemy już trochę poród. Tutaj się spodziewać porodu. Także no. Do zobaczyska i cześć.